Pierwszego kwietnia o dziesiątej trzydzieści siedem dojdzie do koniunkcji retrogradującej Wenus z północnym węzłem księżycowym w Rybach. Aspekt jest również omówiony w ko-, w kalejdoskopie na początek kwietnia, ale ponieważ mówimy o aspekcie dnia, to jest najważniejszy aspekt dnia, tym bardziej, że jest za dnia. E, I no, Wenus na pewno myślę, że będzie oddziaływał co najmniej przez ten jeden dzień, więc warto o nim po prostu pamiętać. Sprzyja on karmicznym spotkaniom i doświadczeniom, które wpływają na przyszłość relacji, wartości i sposobu odczuwania przyjemności. Wielu z nas będzie mieć wrażenia, że sytuacje dotyczące tych sfer, które teraz się im przydarzają, są im przeznaczone albo prowadzą ich w nieznanym, ale ważnym kierunku. To czas, gdy wzrasta wrażliwość emocjonalna i potrzeba głębszych więzi, zarówno w związkach, jak i w sferze duchowej. Z jednej strony będziemy bardziej idealistyczni, ale z drugiej intuicja podpowie nam, co jest dla nas dobre. Możliwe są też niespodziewane okazje do uzdrowienia dawnych ran związanych z miłością lub samooceną. Koniunkcja ta w horoskopie urodzeniowym mówi, że w życiu właściciela tego horoskopu istotną rolę odgrywają relacje i poczucie piękna. Kluczowe wydarzenia i spotkania, zwłaszcza te dotyczące miłości lub sztuki, mają charakter karmiczny i prowadzą do rozwoju. Osoba z tym aspektem często przyciąga ludzi i sytuacje, <laughs> sytuacje, które pomagają jej zrozumieć, co jest dla niej naprawdę wartościowe oraz nauczyć się równowagi między dawaniem a braniem. Relacje miłosne są szczególnie ważne. Niektóre są przeznaczone lub mają głębokie, nieraz duchowe podłoże. Pielęgnacja talentów artystycznych i estetycznego wyczucia bywa wręcz kluczowa w rozwoju człowieka. Czy to Twój aspekt astrologiczny, urodzeniowy? Wejdź na stronę, wygeneruj swój kosmogram i sprawdź.